Jeszcze chłodniej niż poprzednie dni. W Polsce zachodniej, jak widać, ledwie 11 do 13 stopni. Przewaga deszczu na wschodzie kraju i na południu i w Podkarpackiem możliwa burza. I tam jedynie jeszcze ma być powyżej 20 stopni. I kolejne parę dni ma być, no, powiedzmy, rześkie. A noce nawet z przymrozkami. Tyle, że przygruntowymi, także ci, co mają ogródki na balkonach, mogą się chyba nie martwić. Czyżby w sumie ci ogrodnicy się pospieszyli? A Zośka? Do widzenia.
Świetna atmosfera i umiarkowane ciśnienie.
Sponsorem programu był producent dosiewki do trawnika Substral.
Jak już się ma te swoje 10 lat, to czasem coś szwankuje.